Siemka, z tej strony Dzieci Wojny i dzisiaj chcielibyśmy poruszyć temat copyright strike'ów i innych mankamentów, dzięki którym YouTube utrudnia pracę nam i innym twórcom. Zacznijmy więc może od tego, czym w ogóle jest tak niewinnie brzmiący copyright strike. Według YouTube'a oznacza to, że twój film narusza warunki korzystania z praw autorskich i może zrobić z nim tak naprawdę co tylko uzna za słuszne. I tu się właśnie pojawia problem. Spośród 74 filmików na naszym kanale aż 20 z nich dostało takie właśnie ostrzeżenie.
Nie przeszkadza nam to aż tak bardzo, że wszystkie zostały zdemonetyzowane, lecz to, że część z nich została zablokowana na całym świecie. Brzmi to tak, jakbyśmy co najmniej ukradli filmik PewDiePie'a, dali w prawym dolnym rogu znaczek wodny Dzieci Wojny i udawali, że jest to nasze wideo. Oczywiście nie jest tak nawet w 1%, ponieważ nad każdym filmikiem pracujemy co najmniej 10 godzin i od nikogo nigdy nic nie ukradliśmy. No może oprócz pomysłu.
Czego YouTube zazwyczaj więc doszukuje się w filmikach? Otóż muzyki. Jest to o tyle irytujące, że w niektórych filmikach jest to podstawowy element i tak naprawdę usuwając go można bardzo łatwo zepsuć całokształt. Praktycznie wszystkie trailery mają copyright strike'i z tego właśnie powodu. Wyobraźcie sobie teraz, że na przykład w Donald Tusk kontra Andrzej Duda leci w tle muzyka na przykład z Trap Nation, która stosunkowo jest rzadko copyrighted. Wyglądałoby to naprawdę zajebiście i profesjonalnie, Hollywood stałoby na pewno dla nas otworem. Ale teraz coś, co uderza nas najbardziej. Chodzi o filmik When You Dance Everywhere feat. Adolf Hitler.
Została w nim wyciszona muzyka, więc musieliśmy to zdjąć, ponieważ tak jak przed chwilą wspominaliśmy, był to podstawowy element, na którym opierał się filmik. I nie byłoby może w tym nic nadzwyczajnego i śmiesznego, gdyby nie to, że Aldo Jones posiadał dokładnie ten sam utwór w swoim wideo i jakimś dziwnym trafem nie został usunięty lub wyciszony. Już nie wspominając w ogóle o tym, że na YouTubie jest parę dziesiąt kopii tej piosenki i wciąż nie zostały zdjęte. Nie jest to pierwszy taki przypadek, ale w sumie chyba najbardziej uderzający ze względu na czas, który poświęciliśmy na produkcję i właśnie taką niesprawiedliwość, ponieważ filmik został zdjęty ręcznie. Mimo wszystko my i tak jeszcze nie mamy tak źle. Wspominany wcześniej Aldo Jones i Materialisimo mają dużo gorzej.
Pierwszy z nich robiąc parodię trailerów, które są naprawdę wyśmienite, pod każdym z nich ma copyright strike'a, ponieważ YouTube wykrywa ścieżkę dźwiękową oryginałów. Moim zdaniem jest to totalny bezsens i ogromny cios w tematykę jego kanału, a zarazem całego gatunku parodii. No ale żeby nie było, YouTube dla równowagi propaguje też inne rodzaje filmików, na przykład Spróbuj się nie zaśmiać część 1851, która składa się w głównej mierze z filmików innych twórców. <laughs> Jakie to było śmieszne, przelejcie w nagrodę $1000 do mojego PayPala. <laughs> To było jeszcze śmieszniejsze, przelejcie mi teraz 2000. <laughs> Albo na przykład wyśmienite pranki typu prankuję mojego tatę żula transwestytę dresiarza tekstem piosenki z buku Młoda Krew, gdzie leci cały utwór w tle bez żadnego editu. Patrzcie, jak mu teraz dojadę. <laughs> 2 złote na piwo. Patrzcie teraz, nie będzie wiedział, co odpowiedzieć. Do flaszki mu brakuje, ale jajca teraz potem się już na bank nie pozbiera, nie? Na bank.
Materialisimo często natomiast wykorzystuje popularne MLG Reactiony. Dla nikogo nie miało to znaczenia, dopóki nie zdobył on ogromnej popularności. Wtedy jakiś wilk z Wall Street i bóg biznesu wpadł na pomysł, aby wykupić do tychże reaktionów prawa autorskie. Duża część filmików Materialisimo została zdemonetyzowana, a ten oto geniusz zaczął na nich zarabiać. Niestety nie ma zbytnio możliwości powołania się na coś, co powszechnie nazywane jest w Polsce prawem cytatu. To znaczy teoretycznie można się odwołać, ale jeżeli YouTube uzna, że nie masz racji, to może ci nawet usunąć konto.
Nasuwa się więc wniosek, że w ten sposób być może nieświadomie YouTube utrudnia i ogranicza pole manewru kreatywnym i ambitnym twórcom nie należącym do dużych sieci partnerskich, bo jeżeli ktoś do takich należy, to często jego filmiki są nienaruszalne, niezależnie od tego, co w nich było i jakie materiały zostały przedstawione. My też do takich chcieliśmy się przyłączyć, ale od miesiąca nam nie odpisują, więc jesteśmy na 100% przekonani, że pewnie mają urlop albo poczta im się zepsuła. Dzięki za obejrzenie, mamy nadzieję, że wam się podobało i rozjaśniliśmy wam mniej więcej działanie tych niefortunnych komunikatów. Dajcie znać w komentarzach, co o takim czymś sądzicie, a także ocencie ten film, aby pomóc nam go wypozycjonować i przy okazji udzielić pewnych wskazówek. Z góry dzięki i widzimy się wkrótce. Narka!
Night. I know you don't think it's wrong if you don't break the skin, but if I want to touch, I'll ask for it.